Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Luluna za tęczowym mostem. W pokoju Ani zawsze było ciepło i przytulnie. Ściany zdobiły kolorowe rysunki, na półkach ustawiona była pokaźna kolekcja pluszaków, a na komodzie niedaleko łóżka stała duża klatka z kolorowym domkiem w środku. To było królestwo Luluny, słodkiego chomika, którego Ania kochała najbardziej na świecie. Luluna miała puszyste brązowe futerko i bystre, błyszczące oczka, przypominające dwa maleńkie koraliki. Była wyjątkowym zwierzakiem. Ania mogłaby przysiąc, że jej chomik rozumie wszystko, co się do niego mówi. Zawsze, gdy wracała ze szkoły, swoje pierwsze kroki kierowała do Luluny. Opowiadała jej o swoich przygodach, kartkówkach i ulubionych lekcjach. A wtedy Luluna stawała na tylnych łapkach i z zainteresowaniem unosiła nosek, dając znak, że słucha. Kiedy Ania była smutna, brała Lulunę na ręce, a ta wtulała się w jej dłoń, jakby chciała powiedzieć: nie martw się, jestem przy tobie. Codziennie wieczorem przed snem Ania przynosiła dla swojego chomiczka kawałek jabłka, a potem obserwowała, jak zwierzątko zajada z apetytem. Często też nuciła jej piosenki, które sama wymyślała. O przyjaźni, o chmurach i o wielkim niebie pełnym gwiazd. Pewnego ranka wydarzyło się coś, co wywróciło świat Ani do góry nogami. Zaraz po przebudzeniu zorientowała się, że coś jest inaczej niż zwykle. Przetarła oczy i spojrzała w stronę klatki. Zazwyczaj widziała wtedy mały brązowy pyszczek wyglądający ze swojego domku. Słyszała szelest trocin albo dźwięk łapek wspinających się po szczebelkach. Tym razem było niepokojąco cicho. Luluna leżała zwinięta w kulkę przed swoim domkiem, jakby spała. Ania zawołała po cichu jej imię, potem trochę głośniej. Pochyliła się nad klatką, a serce zaczęło jej bić mocniej. Luluna? Szepnęła i uchyliła drzwiczki. Chomik Ani drgnął. Ania delikatnie pogłaskała futerko swojej przyjaciółki, które było chłodne. Dziewczynka poczuła, że łzy napływają jej do oczu. Wtedy do pokoju weszli rodzice. Mama podeszła i nachyliła się nad klatką, a tata usiadł na łóżku i objął Anię ramieniem.
Mamusiu. Głos dziewczynki był cichy jak szept. Luluna nie chce się obudzić. Mama przytuliła córkę najmocniej jak potrafiła. Przez chwilę nikt nic nie mówił, a cisza była miękka i kojąca. W tym momencie najważniejsze było to, by po prostu być razem. Po upływie kilku minut tata odezwał się spokojnym głosem. Wiesz, Aniu, dla Luluny rozpoczął się teraz nowy etap. Właśnie udała się w długą i wyjątkową podróż. Ale dokąd zmierza? Zapytała dziewczynka. Mama pogładziła ją po włosach. Do miejsca, które nazywa się Tęczowy Most. Po jego przekroczeniu znajdzie się w krainie pełnej słońca, zielonych łąk i miękkich traw. Tam wszystkie zwierzątka są szczęśliwe. I Luluna tam zamieszka? Zapytała Ania łamiącym się głosem. Oczywiście, odpowiedział tata. W dodatku nie poszła tam sama. Zabrała ze sobą wszystkie twoje opowieści, piosenki, słodkie jabłuszka, które jej kroiłaś i całe twoje serce. Ania wtuliła się w mamę. Czy jeszcze kiedyś ją zobaczę? To bardzo możliwe, odpowiedziała mama cicho. Luluna może pojawić się w twoim śnie, jeśli tylko będziesz tego bardzo chciała i dużo o tym myślała. Dziewczynka zamyśliła się głęboko, po czym mocno objęła rodziców. I choć wciąż była bardzo smutna, to poczuła także coś jeszcze. Głęboką wdzięczność za to, że ma przy sobie osoby, które tak dobrze ją rozumieją. Minęło kilka dni. Dom wydawał się pusty i cichszy niż zwykle. Ania codziennie z czułością i tęsknotą wspominała wspólne chwile z Luluną. Pewnej nocy, gdy księżyc wisiał wysoko na niebie, dziewczynka zasnęła głębokim snem. Nagle znalazła się w miejscu, którego nie potrafiłaby opisać słowami, choć od razu poczuła się w nim bezpiecznie. Była tam miękka, zielona trawa, pachnąca jak lato i wanilia, a niebo miało kolor pastelowego błękitu. Na horyzoncie ukazał się niezwykły most utkany z mgły, światła i kolorów. Była też tęcza, która zamiast kończyć się w chmurach, prowadziła gdzieś dalej, poza zasięg wzroku. Nagle na środku tego bajkowego krajobrazu pojawiła się Luluna. Nie biegła, nie wspinała się, nie kręciła się w kółko, lecz była spokojna, lekka i piękna. Jej futerko lśniło piękniej niż kiedykolwiek, a ruchy były miękkie i swobodne. Podbiegła do Ani, a dziewczynka uklękła w trawie, pozwalając, by ukochany chomik wdrapał się jej na kolana.
To nie był zwykły sen. Ania czuła to od razu. Wszystko było zbyt wyraźne i zbyt prawdziwe. Ania nie potrzebowała żadnych słów, by widzieć, jak bardzo Luluna jest szczęśliwa. Za tęczowym mostem czekała na nią kraina, w której każde stworzonko znajdowało swoje bezpieczne i piękne miejsce. Luluna długo wpatrywała się w Anię, z tym samym błyskiem w oczach, który pojawiał się każdego wieczoru, gdy chrupała słodkie jabłuszka i wsłuchiwała się w śpiew dziewczynki. Ania zrozumiała, że to pożegnanie, choć nie było smutne ani przygnębiające. Wręcz przeciwnie, pozostawiało w jej sercu radość i nadzieję. Chwilę później Luluna zeskoczyła z kolan dziewczynki i śmiało pobiegła przez łąkę. Gdy znalazła się przy tęczowym moście, zatrzymała się na moment, odwróciła się i spojrzała przez ramię na Anię, a potem zniknęła w blasku kolorów, które otuliły ją jak miękki szal. Ania chciała zatrzymać tę chwilę, lecz czuła, że wszystko nagle zaczęło się rozpływać. Po chwili obudziła się w swoim łóżku i okazało się, że jest już poranek. Słońce tańczyło na ścianach, rzucając figlarne plamki światła. Ania zupełnie nie wiedziała, skąd w jej głowie pojawiła się myśl, którą postanowiła natychmiast podzielić się z mamą. Wyskoczyła z łóżka i ruszyła w stronę kuchni, skąd dobiegały już odgłosy codziennej krzątaniny, brzęki naczyń i skwierczenie jajek na patelni. Dziewczynka weszła do środka i natychmiast zawołała: Chciałabym znowu się kimś zaopiekować. Mama spojrzała na nią uważnie. Wiedziałam, że nadejdzie ten moment, powiedziała spokojnie. Czy chcesz, żebyśmy razem pojechały do sklepu zoologicznego? Ania skinęła głową i zarumieniła się. Jeszcze tego samego dnia obie wyruszyły w drogę. Sklep zoologiczny wprawdzie nie był daleko, ale dla Ani ta wyprawa wydawała się podróżą do zupełnie nowego świata. Kłębiły się w niej różne skrajne emocje, od radości po niepewność. Sklep znajdował się na parterze starej kamienicy, niedaleko wielkiego zielonego parku. W środku Anię przywitał świat pełen dźwięków i specyficznych zapachów. Z sufitu zwisały kolorowe zabawki dla papużek, a w rogach stały akwaria pełne błyszczących rybek przypominających zaczarowane cekiny. W kącie pomrukiwały świnki morskie, a na półkach piętrzyły się domki, tunele i małe huśtawki. Możemy od razu pooglądać chomiki? Zapytała Ania z niecierpliwością w głosie.
Sprzedawczyni, miła pani w zielonym fartuszku z naszytą kieszonką w kształcie psiej łapki, zaprowadziła Anię i mamę do półki, gdzie w szklanych, przestronnych boksach mieszkały maleńkie futrzaki. Były tam chomiki syryjskie o odcieniach karmelu i szarości oraz dżungarskie, takie jak Luluna, malutkie, z ciemnym paseczkiem na grzbiecie. Ania długo obserwowała je, uśmiechając się pod nosem. Jeden z chomików kręcił się w kółko, drugi chował się w trocinach, a trzeci podgryzał coś z wielkim zaangażowaniem. Nagle w jednym z boksów dostrzegła puchatą istotkę, która natychmiast przykuła jej szczególną uwagę. Był to chomik o śnieżno-białym futerku, tak delikatny, że wyglądał jak puchowa chmurka. Był pogrążony we śnie, oddychając głęboko. Ania przykucnęła i przyłożyła twarz do szyby. Po chwili chomik najwyraźniej wyczuł jej obecność, ponieważ otworzył jedno oko, poruszył nosem i przeciągnął się rozkosznie. Potem podszedł do szyby i stanął na tylnych łapkach, chcąc zbliżyć się do policzków Ani. Chyba się polubiliście, zauważyła mama. Dziewczynka pokiwała głową i już wiedziała, że znalazła nowego przyjaciela. Pani sprzedawczyni delikatnie przeniosła białego chomika do bezpiecznego transportera, a Ania zaniosła go do samochodu. Przez całą drogę do domu trzymała go na kolanach, jak najcenniejszy skarb. W domu znów zrobiło się gwarno. Ania z pomocą mamy dokładnie wysprzątała klatkę, wysypała świeże trociny i dodała kilka nowych zabawek. Do miseczki wsypała pachnące ziarna, a do poidełka nalała świeżej wody. Biały chomik najpierw schował się do domku, ale już po chwili wystawił nosek i zaczął powoli badać teren. Ania obserwowała go w ciszy, zastanawiając się, jaka będzie ta nowa przyjaźń. Nowy chomik bardzo szybko się zadomowił i z każdym dniem czuł się coraz bardziej swobodnie. Biegał po domku, wspinał się na kołowrotek, rozrzucał trociny z takim zapałem, jakby tworzył z nich własne dzieło sztuki. Przez pierwsze dni Ania obserwowała go uważnie, próbując wyczuć, kim jest i dobrze poznać jego osobowość. Ale wciąż nie miała dla niego imienia. Często się nad nim zastanawiała, ale żaden sensowny pomysł nie przychodził jej do głowy.
Pewnego dnia postanowiła zrobić porządki w szufladzie z rysunkami. Na samym dnie, między zakładkami do książek i zasuszonymi liśćmi, znalazła szkic, który wykonała wiele miesięcy temu. Była na nim Luluna, w małej łódeczce płynącej z nurtem wielkiej rzeki. Ania usiadła na podłodze, przyciągnęła kolana do brody i patrzyła na rysunek bardzo długo. Potem nagle, nie wiadomo skąd, zaświtała jej pewna myśl. Spojrzała na białego chomika i wyszeptała: Będziesz miał na imię Śnieżek. Była pewna, że to doskonały wybór. Nowe imię było czyste, jasne i lekkie, jak płatek śniegu. Z każdym dniem coraz lepiej poznawała Śnieżka. Był zupełnie inny niż Luluna, ale właśnie to sprawiało, że ich przyjaźń była tak ekscytująca. Na początku Śnieżek był trochę nieśmiały. Kiedy Ania próbowała wyciągnąć go z domku, chował się pod warstwą trocin, wystawiając tylko nosek. Dziewczynka była jednak bardzo cierpliwa. Codziennie siadała obok klatki, mówiła do niego spokojnym głosem, a nawet czytała głośno bajki. Pewnego razu opowiedziała mu o Lulunie, o tym, jak bardzo ją kochała i że na zawsze pozostanie w jej sercu. Śnieżek siedział wtedy w kącie klatki, zajadając pestki dyni, ale Ania miała wrażenie, że słuchał uważnie. Z czasem zaczął coraz częściej podchodzić do drzwiczek. Najpierw tylko na chwilę, a potem na dłużej. W końcu, po chwili zawahania, odważył się wejść na dłoń Ani. Tej nocy dziewczynka długo nie mogła zasnąć. Wiedziała, że właśnie zyskała nowego, prawdziwego przyjaciela. Byli razem rano, gdy przez okno wpadały pierwsze promienie słońca. I wieczorem, gdy Ania kładła plasterek jabłka do miseczki i szeptała: Dobranoc, Śnieżku, śpij dobrze. A potem zawsze przypominała sobie tęczowy most, który widziała we śnie i za którym zniknęła Luluna. Z czasem zaczęła wierzyć, że każde stworzenie, które kochamy, zostawia w nas maleńki, świetlisty ślad. I że te ślady prowadzą nas dalej, do nowych spotkań, nowych przyjaźni i nowej radości. Dla Ani tą nową radością był Śnieżek. I choć miał inne futerko, inne zwyczaje i inny charakter niż Luluna, Ania kochała go równie mocno.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.